Eto.
Dobra, Eto, widzicie już Eto, Eto weszedł, no i weszedł, no i strzeli bramkę, no i nie, no nie, no nie gram w tą grę. Dobrze, Neuer.
No i teraz mamy bramkę! Bardzo pięknie. Dośrodkowania Żurawski, miękkie wrzucenie na pole karne, jest szansa. Suarez Lewandowski, oj, niewiele brakowało, jeszcze gol! Gol!
Siemaneczko, z tej strony Mathel, a to kolejny odcinek w kręgu mistrzów. Yy, tak, co do serii, yy, myślałem, że utrzymam się coś troszeczkę dłużej w tej pierwszej lidze. Yy, tak, spadłem do drugiej, ale o, spokojnie, spokojnie, kwestia czasu i powrócimy na fotel, fotel e, lidera. E, do pierwszej ligi po prostu, tak? Zdobyliśmy mistrzostwo, więc już praktycznie mamy wszystko zdobyte. E, I zaczynamy kolejny mecz, tym razem e, niemiecką naszą potęgą, że tak powiem, niemiecką e, Bundesligą. Ostatnio miałem a, małe problemy, żeby się utrzymać w takowej drugiej lidze, e, ponieważ teraz e, zbieram coinsy na czwartek, ponieważ czwartek e, ukaże się takowy e, F U T e, z World Cupa e, i chcę otworzyć kilka paczek, żeby złożyć ten podstawowy skład. Może się trafi coś fajnego, może, może, może jakąś włoską reprezentację bym złożył, ale to wszystko zależy od szczęścia. I widzimy, że znowu są małe problemy z, z, z tutaj przeciwnikiem, z połączeniem z przeciwnikiem, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, mam już przeciwnika, ale on się rozłączył. Dobra, to teraz jeszcze szybciej się połączy, przynajmniej tak mi się wydaje. Um, ostatnio na kanale pojawił się odcinek z League of Legends z Benkiem. No, przepraszam bardzo, jeżeli jesteście ach, w jakiś sposób tam źli, że nie pojawił się materiał z Porozmawiajmy, ale niestety kiedy mieliśmy nagrywać, nikogo nie było na naszym Skype'ie. No i to była przyczyna, główną przyczyną właśnie tego było, że e, no nieobecność, tak, naszej załogi. E, ale postaram się nagrać coś na na, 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 na niedzielę, tak, bo to jest w sobotę nagrywamy, a w niedzielę się pojawia.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
No i proszę Państwa, e, kolejny trainer, dokładnie tak, kolejny przeciwnik używający trainera. No ja bym z przyjemnością jakoś tutaj E, z przyjemnością tutaj działał przeciwko takim graczom, czyli trainerom, bo oni zarabiają hajsy z, ze sprzedaży coinsów. Oczywiście nie mówię, że wszyscy w taki sposób zarabiają, ale, ale większość właśnie tak robi. E, mamy przeciwnika. Mam nadzieję, że... Dobra, przeciwnik ten sam, więc dziękuję bardzo. Nie będę grał z oszustem. Po raz kolejny. Eee, skład niby miał dobry, no nie, ale jakiś widać jakiś typ nieogarnięty. Eee, no i już niby czwarta minuta, a jeszcze przeciwnika nam nie znalazło. Więc żeby tutaj nie przedłużać, widzimy się za chwilę. No, znalazło nam przeciwnika. Miejmy nadzieję, że to nie kolejny trainer e, Herb Zenitu, czyli e, drużyny, w której aktualnie jeszcze chyba przebywa gra Hulk. Tak. Bardzo mocny zespół, tutaj jednak go nie ma. Jest Suarez, jest Van Persie, jest Rooney, jest Schürrle, jest Navas, jest chyba Touré, ale nie jestem pewien.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Przyciszamy naszego tutaj Dariusza S.
Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
Dariusza S, tak. Ehm, bądźmy dobrej myśli. Może zwyciężymy, może nie. Ogólnie dość dawno nie nagrywałem, więc mogę się tutaj troszeczkę mylić w moich zdaniach.
Sędzią głównym tego spotkania jest Siergiej Piputkin. Ależ niesamowity atak obrońcy.
I kolejne zagranie, proszę Państwa, do, do tutaj, do kolejne, pierwsze w sumie. Dobra, bramkarz jakimś tutaj Wixem zagrał do kolegi. I ostatnio nowa meta, Aubameyang nie jest w szczytowej formie, żeby nie było.
Van Persie. Suarez. To musi być gol!
I właśnie na jego miejsce przybywa nasz wybawca Mandzukic, który ostatnio pomógł nam znacząco wy, wy, wy.
Kibicom zdecydowanie nie podoba się taka gra. Lewandowski chciał oszukać bramkarza, ale nie udało się.
Ale że ja! Co ja zrobiłem? A jestem głupi, mogłem to troszeczkę jeszcze podprowadzić, ale Navas, a, do którego w sumie nic nie mam, ale,
Nie dał się zaskoczyć.
No, może być groźnie.
ale preferuję i proponuję grać na nim.
Cudownie dograł!
Myślę, że na nim jest lepszy.
Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra.
Taką lepszą kontrolę ma i wydaje mi się, że jest, że ma speeda szybszy. Znaczy wiem, że pace'a ma mniej, ale, ale wydaje mi się jakoś szybszy, nie wiem czemu. Dlatego, że ma tą kontrolę lepszą. Ale dobra, teraz Alaba. Obrońca podłącza się w atak.
Fantastycznie, no, jestem pełen uznania za to podanie.
Alaba, no, no kurde, dobra, dobra, dojdzie.
Dobrze próbował, ale stracił.
Mandzukic, Mandzukic albo... No Robert, no nic z tego, nic z tego.
Nie, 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 nie.
E, ostatnio... Dobrze, dobrze. O kurde, Martinez troszeczkę został skoszony, ale da radę chłopak.
No, teraz mają ślizg. Suarez.
Hmm, odnośnie Mandzukicia w sumie.
Czy to wykorzysta?
Stwierdziłem, że nie potrzebuję zawodnika w ataku na razie takiego szybkiego. Dlaczegoż tu? Dlaczegoż to? Ponieważ Mandzukic, Mandzukic, Mandzukic jest dość wolny, ale ma dużo headów i ma dobre strzały, bardzo dobre.
Marco Reus. Blisko już do bramki. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
A takowy Aubameyang przyda się na drugą połowę, kiedyż to przeciwnicy są bardzo zmęczeni, znaczy osłabieni w sumie, bo tak nie zmęczeni, ale osłabieni i nie są w takiej, jakbym powiedział, szczytowej formie, tej chwilowej, nie?
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację.
Bo są zmęczeni.
Spójrzmy.
I Aubameyang to wykorzystuje bardzo świetnie.
Lewandowski.
Tutaj, kurde, Mandzukic, dobra, dojdzie. A co do Reusa, no pamiętam czasy, kiedy on to kierował gry praktycznie, on tutaj wszystkie akcje w ataku rozpoczynało jego podania, a teraz też w ogóle stoi sobie z tyłu, praktycznie nic nie robi, ale jakoś sobie radzi.
Touré. A teraz przy piłce Rooney. Wysokie podanie do Van Persiego. Yaya Touré.
Ja się tutaj zagadałem i już praktycznie straciłem bramkę przez Jezusa Navasa, jak to mówi nasz Dariusz.
Jesus Navas! Aj, szkoda! Nie zdołał sięgnąć tej piłki. Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął. Ale zmarnowali kapitalną okazję.
No, dość dobry strzał, ale no ale niecelny, no i cóż.
Mógł wykończyć to dośrodkowanie lepiej, źle, dlatego się przyłożył, no i piłka minęła słupek.
Zagranie do Alaby, no Alaba, teraz właśnie do Reusa, Reus, pięknie tutaj. Alaba, patrzcie jak pięknie idzie. Kurde, Alaba. Dobra, jest tutaj David Luiz, który ostatnio zaczyna mnie denerwować swoimi
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Yaya Touré. Suarez.
wyskokami na dziesięć metrów.
Czy to wykorzysta?
Potrafi tak wyskoczyć, że... O kurde.
To będzie strzelał?
O fucking! Dobrze.
Broni! Piłka wychodzi w pole.
Ale kurde, myślę, że pójdzie kontra. Uf, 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 uf. Ale dobrze, dobrze, Mandziu. Tam. Dobrze, no w sumie niedobrze, ale do... dobra jest. Dobra nasza.
Mario Götze.
Dobra, tutaj już nie, nie kolorowo. Dobra, spokojnie, trzeba...
Ponownie Rooney przy piłce.
Trzeba jakąś nabrać tej...
Hummels.
Boże, nabrać. E, trzeba przejąć inicjatywę tej gry. Trzeba strzelić bramkę, przeciwnik w sumie on za chwilę coś czuję, że on odstrzeli od razu.
Idealne przyjęcie, można powiedzieć wzorcowe.
Tego strzała, nie? E, I zagranie teraz do Roberta Lewandowskiego, ależ nic on tutaj nie jest w stanie sam zrobić.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. No i Rooney.
E, kontra ruszona tutaj Jesus Navas, zagranie do Rooneya.
Jesus Navas.
Rooney! Minął jednego, minął drugiego i jest praktycznie sam, ale dziękujemy, dziękujemy ci, Neuer.
Szansa na gola! Szansa! Ależ mieli teraz szansę. Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
On potrafi tymi nogami po prostu obronić wszystko.
Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie.
Lepiej broni nog nogami niż rękami, no nie wiem.
Robert Lewandowski.
Dobra, piękne podanie do Roberta Lewandowskiego, a wydaje mi się troszeczkę za mocne, ale Robert świetnie sobie poradzi.
Robi się niebezpiecznie. Czy to wykorzysta? Jest szansa?
Albo i nie. Dobra, mamy rzut rożny. Mamy tutaj w polu karnym niejakiego Mandzukicia, niejakiego Lewandowskiego, niejakiego Hummelsa.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
E, więc tutaj nie najgorzej. E, I tutaj gdzieś Sokratis, który ma dziewięćdziesiąt główek, a strzelił tylko jedną bramkę głową.
Suarez.
E, zagranie do, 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 do Dawidka Luiska, który będzie wrzucał, będzie sto procent, że będzie wrzucił.
Dobrze w pole karne. Wayne Rooney!
O, wiedziałem, wiedziałem. To było, to było pewne jak...
Brawo! Gol!
<laughs> Ha, jak nie wiem. Hmm. No pewno po prostu, że wrzuci, no bo z dziewięćdziesiątego kąta uderzał, no nie?
Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca.
Ale dobra, mamy tutaj piłeczkę od środka. Spróbujemy, dobra, zablokowali naszego napastnika, więc trzeba troszeczkę um, no tak, stracić piłkę, dokładnie tak, o to
Klasowe zagranie. Strzał z tak ostrego kąta wpada do bramki. Niezwykła sytuacja, brawo.
Wayne Rooney teraz.
chodzi w tej Fifie, wiecie o co chodzi, nie? Dobra, zagranie teraz do naszego Mandzukicia. Mandzukic, no, bym powiedział, no dzisiaj nie jest królem boiska, ale ale spokojnie, spokojnie, w drugiej połowie najwyżej wpuścimy naszego e, szybkiego murzyna, czyli Aubameyanga, a który, no na pewno, nie no, nie ma więcej bramek od Mandzukicia, ale ale daje radę po prostu, nie?
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Mario Götze. Atak ślizgiem.
W kryzysowych sytuacjach.
Rooney.
Ale Rooney coś dzisiaj za dobry, on jest jakiś pusty chyba.
Czy to wykorzysta? Uderza.
Dobrze, Neuer, Neuer chyba zawodnikiem meczu będzie, jeśli tak dalej będzie bronił.
Pewna interwencja.
Albo i nawet nie. Dobra, dobrze, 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 tam obrona, Sokratis. Sokratis, ty do obrony, ty do obrony, ty do obrony.
Walker.
Kurde.
Uderzenie.
Dobra. Strzał niecelny.
Przymierzył, ale niecelnie.
To jest druga połowa chyba, nie? Albo i nie. Dobra, czterdziesta pierwsza minuta, więc... No więc jeszcze troszeczkę nam brakuje do, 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 do końca.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Mario Götze.
Ale zagrał, ale zagrał do Lewandowskiego. W sumie Lewandowskiego zostawimy.
No nie, takich zagrań nie akceptują kibice.
Mandzukic niestety opuści boisko. Jakże smutno mi z tego powodu. No cóż, Mandzukic dzisiaj w najlepszej formie nie jest.
Clichy.
E, no coś szybkościowo się nie, nie spisuje, bym powiedział. Wiem, że, że Mandziu potrafi lepiej grać.
Dośrodkował.
E, wow!
Poprzeczka. Piłka odbija od
Ale wyskoczył jak szczupak na, na rybach po prostu. Mandzukic tutaj do Lewandowskiego. Lewandowski, tam Mandzukic, dobrze, dobrze, Mandzukic, jak strzeli bramkę, to zostajesz na drugą połowę, ale no nie dojdzie, no dojdzie, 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 dojdzie.
Lewandowski. No, z tego miejsca można strzelać.
Lewandowski.
Piłka w pole karne.
Ależ, ależ to zrąbałem. Jeszcze pójdzie kontra, jeszcze mi się na bramkę. No. Dobra, Hummels ładnie przeciął.
jeden do zera. Koniec pierwszej części spotkania.
Koniec pierwszej połowy.
Niewiele działo się do przerwy.
Mecz dosyć, powiedziałbym, no niewyrównany teraz, jak patrzę na liczbę strzałów obu drużyn.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania.
A Mario Götze tam, dobrze, tam teraz puf, e, tam jest Mandzukic, który jest na spalonym, no cóż, no cóż, cóż, za późno podałem.
No, gdyby sekundę później użył do tej piłki, atak spalony.
E, I Kyle Walker przy piłce, no co zrobi?
Walker.
Jakiś dribbling próbował chyba zadryblować.
Jesus Navas.
No cóż, to podanie mu się udało, ale nic poza tym.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Suarez.
E, Man- Xavi Martinez, który no, kurde,
Götze.
E, zastąpił naszego Schweinsteigera. A no cóż, e, główki ma bardzo dobre ten zawodnik.
No już blisko pole karne.
E, i jest bramka!
Uwaga, może być groźnie. Götze! No i mamy bramkę wyrównującą.
Pięknie, Mario Götze. No i to doskonale świadczy ten, ta bramka, że nie tylko zawodnicy wysocy potrafią strzelać bramki głową.
Jest gol, popatrzmy. Myślę, że ta bramka zaskoczyła nas wszystkich.
Tak, no, Götze jest dość niski w sumie. No i dość taki, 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 wiecie, no łatwy do przepchania.
Rzeczywiście w tym spotkaniu nic tego nie zapowiadało. Oni mieli ogromną przewagę.
Szybki może, no może taki super szybki nie jest, ale no cóż, no coś tam potrafi biegać, nie?
Kapitalnie wyszedł w górę, uderzył piłkę głową, bramkarz nie miał najmniejszych szans na obronę tego strzału.
Dobra, Lewandowski, Lewandowski poczuł werby, ależ tutaj e, został wyśmienicie minięty przez, wyśmienicie minięty e, przez Dawida Luisa.
Van Persie przyjął i odgrywa z powrotem.
Luisa? Luisa?
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
E, zagranie teraz do Reusa, no nie będzie spalonego, Reus. E, Reus. Ale żem to zrąbał.
Nie wierzę. Obronił?
Widziałem, że go minę.
Tak, to jest niesamowite.
Chciałem rzucić mu na, na cymbał. Wow, dobrze, dobrze przeciął Sokratis.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Bardzo dobrze, to jest e, to, czego się od niego oczekuje. To jest nasz to Sokratis.
Lam przechwycił.
Dobra, teraz e, Błaszczykowski tutaj ma problemy z przejęciem piłki.
Clichy.
E, piłka zagrana, wyśmienicie do Van Persiego, tam już jest Suarez, czeka na dośrodkowanie, czy dośrodkuje, czy nie dośrodkuje.
No, czy to wykorzysta?
Dobra, wyszedł sam już, ale, ale, ale dobrze tutaj w obronie.
No i wypchnął rywala za linię.
Dobra, jeden, jeden, jeden w sumie. Mandzukicia nie wiem, czy się opłaca ściągać, w sumie jest szybki.
Jakub Błaszczykowski.
Taki szybki kontr by się e, znakomicie nadał.
Robert Lewandowski.
Dobra, no to widzicie właśnie, takie coś, takie coś tutaj mamy.
Suarez.
Takie możliwości, a nic z tego.
Robin van Persie teraz.
E, coś tutaj wyczuwam, jakieś podanie górne. O, właśnie o to chodzi.
Ach, doskonale to przeczytał.
E, Reus.
Piłka zmienia właściciela.
No, czy dojdzie tej piłki? No nie doszedł, ale Hummels wyjaśnił dalekim wybiciem. E, jednocześnie podanie do kolegi. O, niecelne, ale, ale takie były jego zamiary przynajmniej.
Suarez.
E, Alaba. Alaba jest to bardzo, ale to bardzo faworyzowany lewy obrońca przez graczy.
Dobra wrzutka w stronę Rooneya. Javi Martinez. Świetnie się... Czy to wykorzysta? Jest okazja.
Dlaczego? Nie wiem. Dla mnie jest zwykłym lewym obrońcą.
Strzał został zablokowany.
Nie wiem, czy nie grałem lepszą, lepszyma, lepszą, no, lepszymi obrońcami od niego.
Już blisko pola karnego.
Dobra, tam jest Mandzukić, musi być bramka.
Kapitalna wrzutka.
Dokładnie.
Mandzukic.
Spalony, no nie wierzę.
Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję.
Kurde.
Spalony.
Mogłem iść tym Reusem. Dobra. Następnym razem powinno się nam poszczęścić. Ehm, co teraz?
Suarez.
Jesus Navas. Co on tutaj zrobi, no?
Uwaga, wysokie podanie do Suareza.
O Jezus. A zwracając do Alby, on w sobie nie ma nic praktycznie takiego super, super, żeby,
Walker.
żeby został uważany za najlepszego lewego obrońcę. Neuer bardzo ładnie zachował.
No, sporo mają mu do zaprzeczenia.
E, nie jest dość szybki, no bo ma ile?
Wciąż remis dzięki popisowej grze bramkarza.
osiemdziesiąt chyba pięć pace'a, no coś takiego, tak mi się wydaje przynajmniej. E, więc tutaj...
Kompany.
Dobrze, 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 broń!
Kapitan. Dobra główka.
Dobra, Neuer się ruszył, kurwa mać.
I wprost do bramki.
Jakby troszeczkę wcześniej, szybciej się ruszył, to by było dobrze, no. Cóż, przegrywamy ten mecz dwa do jednego.
No, wspaniałe rozegranie i zasłużenie zdobyty gol.
Jeszcze mamy kilka minut.
Nie do końca udana interwencja.
I teraz jest dylemat, czy wpuścić Aubameyanga, czy nie wpuścić i zostawić Mandzukicia.
Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
W sumie Mandzukić miał swoją szansę, których nie wykorzystał, jakoż to daje mi teraz możliwość wprowadzenia tego zawodnika.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Przeciwnik ogląda dwadzieścia razy jedną powtórkę, bo bramka była naprawdę przepiękna. E, niesamowicie e, tutaj to zrobił tym e, obrońcom. A, a teraz wpuszczamy zawodnika, który wykończy, wykończy powoli przeciwnika. Z tego co widzę, on również dokonuje zmiany. Jest dwadzieścia trzy sekundy do końca. A, i oczywiście ten czas maleje. Dobra, koniec. Sędzia.
Obie drużyny wprowadzają rezerwowych.
Dobra, wchodzi Mata, wchodzi Eto za Et, no dobra. Czyli Eto, Eto, czyli taki najgorszy gracz, którego nie lubię.
Javi Martinez.
Po prostu jest bardzo słaby.
Jakub Błaszczykowski. Błaszczykowski.
Znaczy u mnie był słaby, a u przeciwników to zawsze, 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 prze, znaczy zawsze, przeważnie strzela bramki, które dają zwycięstwo.
Może dośrodkować.
I to mnie w tym zawodniku irytuje, denerwuje lub jak to woli.
Spójrzmy na statystykę oddanych strzałów.
Mm.
Eto.
Dobra, Eto, widzicie już Eto, Eto weszedł, no i weszedł, no i strzeli bramkę, no i nie, no nie, no nie gram w tą grę. Dobrze, Neuer, pięknie, pięknie, Neuer.
Oddaje strzał. Piękna interwencja. I będziemy mieli rzut rożny.
Neuer to jest potęga. Tararararara. Trzeba ci profesjonalnie dać, bo trzeba zacząć atakować.
David Luiz.
Neuer, łap to. Dobrze, Neuer, Neuer. Dobra, tam jest, patrz, tam jest jakiś napastnik. Dobrze, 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 minie tutaj, minie wszystkich. Dobrze, no, kurde, Aubameyang. Dobrze, dobrze. Nieźle. Eee, atakowy trzech chcą. Wow, wow, wow. Się nam tutaj porobiło. Widzę, że
No, tego typu akcje nie podobają się publiczności.
coś tutaj chce się bawić, chce się bawić w tej obronie.
A teraz Eto.
No ale mu to też nie wyjdzie dobrze. Następnym razem.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
A, dobra, on jest spalony.
Podniesiona chorągiewka, spalony.
No cóż. David Luiz. No, podanie tutaj do Szczule.
Kolo Touré teraz.
Ja wolę Williana, ale... Ale, ale dobra, dobra, dobra.
Eto.
Nie no, dobrze.
Jest teraz atakowany, próbuje zabrać piłkę.
Nie, nie, jak mi to przejdzie wszystkich, no. No jeszcze rzut karny, podaj tu czerwoną kartkę, daj.
No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Głupi, niepotrzebny faul na tej powtórce widać to wyraźnie.
Zabij, zabij Neuera. Dobra.
Zamiast piłkę kopnął nogi przeciwnika.
Eto będzie strzelał, nie, Van Persie, Van Persie, gwiazda, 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 biała gwiazda, buf!
Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać.
Piękna obrona. Naprawdę piękna. On taki mocny strzał przyjął na klatę, aż to jest po prostu nieprawdopodobne.
Walker.
siedemdziesiąta ósma minuta, my przegrywamy jedną bramką.
Podanie do bramkarza, kibice gwiżdżą.
Pierwszy mecz sezonu. Dobrze, no, a kurde, no. Zawsze ta piłka musi iść odskoczyć na bok.
Jesus Navas.
Zawsze. Dobra, piłka jest dla przeciwnika po tym pięknym zagraniu naszego, naszego, naszego napastnika. No.
Yaya Touré.
Mata. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Matek Alaba, Alaba traci tam piłkę. Piłka zagrana do Szczurle, Szczurle. Dobra, radzimy sobie jakoś z tym.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Ale podanie do Eto, Eto, no jest piłka jakoś przeszła nawet. Nie wiem, jak ta piłka przeszła, ale jak jest Eto, to się dzieją cuda.
No ciekawe, co powie teraz sędzia. Jesus Navas.
Dobra.
Ładne dogranie.
Dobra, dobra, nie, nie, jak mu tak, no dobrze.
Nieudana obrona.
Nie dacie tak tyle miejsca do strzału. Błaszczykowski! Zamiast to szybko zagrać.
Za szybko stracili. Spotkanie jest bardzo wyrównane, niewiele do końca.
No, ładne, ładne zagranie. Jest!
To musi być gol!
Wypuść go, wypuść go! Aubameyang!
Ależ podanie, szansa!
Jest bramka! osiemdziesiąta szósta minuta.
Końcowy atak wyrównanie w tym spotkaniu, brawo!
Aubameyang daje nam... Aubameyang, dobrze mówię, dobrze mówię. Eee, daje nam remis po prostu. Po tym pięknym podaniu Roberta Lewandowskiego.
Wspaniała wola walki, dobili swego, doprowadzili do wyrównania, co widać teraz w powtórce.
Ej, i przeciwnik robi najgłupszy... Dobra, w sumie nie wiem.
Świetna postawa. Wierzyli, że mogą odrobić tę stratę i opłaciło się. Złe podanie i strata w środku pola.
Najgłupszy błąd jaki może być. Zagranie teraz do Aubameyanga.
Piękna akcja, zobaczmy, dobra okazja.
Nie.
Świetna decyzja bramkarza.
Ale była dobra akcja, przyznajcie.
Tym wyjściem uratował drużynę od straty bramki.
To była szansa na zdobycie trzech punktów zamiast jednego.
Wciąż remis dzięki popisowej grze bramkarza.
Wrzutka.
Łuka bramkę.
Jest bramka!
Gol, nie przypuszczam, żeby rywale podnieśli się w samej końcówce.
Aubameyang, osiemdziesiąta dziewiąta. To jest zawodnik, na którego można zawsze liczyć w drugiej połowie. Przyszedł, kiedy wchodził,
Emocjonująca końcówka, piękny gol, którego oglądamy w powtórce.
e, przegrywaliśmy mecz e, dwoma bramkami, coś takiego, no nie?
Zaszokowani przeciwnicy. Ciekawe, czy teraz, mając mało czasu, zdołają wyrównać.
Nie no, jedną bramką dajmy na to. Wszedł, strzelił bramkę na remis.
Bardzo późno pada ta bramka, ale to jest efekt ich ogromnych starań, wspaniałej ambicji w tym meczu.
Po chwili zdobył bramkę na, na prowadzenie, tak, na prowadzenie.
Kapitalna wrzutka!
Ach, tutaj, kurde. Dobrze, do Reusa. Dobra, już tutaj troszeczkę za długo to. E, to było tutaj za długie. Ale jeszcze idzie kontratak, no.
Teraz
Trzeba na Eto, na Eto, na Eto, kurde, w dupę.
jedna z ostatnich akcji. Czy to wykorzysta? No, będzie gol!
Nie, zabiję się, zabiję się i zakopię.
W samej końcówce bramka dająca wyrównanie.
Co za debile jebane. O Boże, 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 co jest, co on robi?
Oglądamy powtórkę, no i wygląda na to, Włodek, że ten pojedynek zakończy się remisem.
Dobra, spróbujmy tak, w taki sposób.
Zwróćmy uwagę, Darek, na to, że wierzyli, walczyli do końca i dzięki temu zdołali wyrównać.
No mogliśmy grać troszeczkę bardziej defensywnie. A w ten sposób jeszcze przegramy ten mecz.
Wyrównanie dosłownie w ostatniej chwili meczu.
Przegramy ten mecz, jak nie.
Piłka w rękach bramkarza.
Wiem, że to, to jest taki szmaciarz, że jego powinno się od razu banować, tego pedała, tego murzyna, tego debila, który, który jest nieznośny.
Koniec spotkania. Możemy powiedzieć, że w pierwszym meczu sezonu zdobywają jeden punkt. W pewien sposób nie najgorszy rezultat, ale muszą poprawić styl, jeśli myślą o zwycięstwach.
Ha. Nie wiem, kto to strzelił w ogóle. Neuer? Znaczy Neuer. Neuer zawodnikiem meczu, tak mówiłem. Kto strzelił dwie bramki?
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia. To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Tą panę. Czekajcie. A pewnie... Pe no tak, czekaj. No Rooney strzelił, no kurde, no strzelił ten debil, no ja to strzelił bramkę, no i przegraliśmy mecz. No zremisowaliśmy, no ale to jest e, traktowane jako... Ale patrzcie w ogóle na statystyki, nie? <laughs> Trzy strzały. Sześć strzałów, trzy bramki.
E, no w ogóle w sumie po statystykach widać, że, no, że, że tutaj przeciwnik królował na boisku, jednakże mogliśmy jeszcze to wygrać, więc, więc liczy się tylko skuteczność, moi drodzy. Ja z tego miejsca zapraszam do subskrypcji tego kanału, jak najbardziej komentowania, lajkowania, odwiedzenia na Facebooku, link w opisie. Cześć!